I znów ruszyła machina imprez nowomiejskich. Duch tradycji żyje w nas i spotykamy się dziś dwudziestego siódmego. Jak co roku te klimaty powtarzają się fantastycznie i jest miło i niepowtarzalnie. Inauguracja sezonu. Właśnie stoi przy mnie D J Demon. Demoniczne klimaty już wkrótce zaprezentuje na swojej scenie dla wiernych fanów i mam nadzieję, że będzie jazda bez trzymanki. Co o tym sądzisz, Demonie?
Witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że w końcu rozpoczęły się imprezy tutaj w Nowym Mieście. E, tak jak powiedziałeś, zaprezentuję te klimaty demoniczne swoje, charakterystyczne dla mnie, ale korzystając z okazji, że mogę powiedzieć do was kilka słów, chciałbym już dziś zaprosić was na autorską imprezę, która odbywać się będzie w tym roku, e, to znaczy w, po raz drugi, e, Lech Summer Night dwa tysiące dziesięć, e, impreza, która będzie miała miejsce właśnie tu w Nowym Mieście w niedzielę osiemnastego lipca. E, D J z całej Polski, potężny, potężny klimat i, i potężne przedsięwzięcie, które przygotowaliśmy specjalnie dla was, więc pamiętajcie o tej imprezie, jak również nie zapominajcie o wszystkich imprezach niedzielnych, które tu się odbywają. Ja chciałbym powiedzieć, że w tym roku e, impreza będzie miała zupełnie inny charakter i pierwszy, po raz pierwszy w Polsce właśnie taki, bo D J grać będą w duetach, będą to między innymi Drami Hazel Life Act, D J W i Sebastian S, e, Demon, czyli moja osoba razem z Markusem, Yankee, Kio, Loco Lovers, Peter V, Markus i Underfunk, Paulo Grant i e, Lacrosse, więc naprawdę mnóstwo D J-ów na jednej scenie i to, moi drodzy, w duetach, więc po raz pierwszy w Polsce takie wydarzenie będziecie mogli spotkać. Duża scena, my o tym mówiliśmy, najnowsze oświetlenie, nagłośnienie, trzeba po prostu tutaj być, pamiętajcie, osiemnastego lipca, ja serdecznie was zapraszam.
No to rzeczywiście wyzwanie i niesamowity eksperyment. Ja już w tej chwili nie przeszkadzam D J-owi, Demonowi, bo przygotowuję się do wejścia na scenę. Wierni fani czekają, także przygotowałeś na pewno ostrą jazdę bez trzymanki.
Tak, bardzo dziękuję i chodźcie ze mną tam na scenę, zobaczcie, jak dziś bawi się, e, bawią się klubowicze w Nowym Mieście. Dzięki.
Tyle wrażeń, tyle emocji, każda niedziela inna, to oczywiście jest uzależnione od tego, że nasi wspaniali goście, którzy bawią tak się doskonale, piszą najwspanialsze scenariusze wakacyjnych wydarzeń właśnie tu nad Zalewem Nowomiejskim. Już za tydzień, dokładnie czwartego lipca, gość specjalny wydarzeń wakacyjnych nad Zalewem Nowomiejskim, Mariusz Pudzianowski.
Przypomnę również, że pierwszego sierpnia czeka nas niezwykłe wydarzenie estradowe. Rewelacyjny koncert fantastycznego zespołu Boys. Także serdecznie zapraszamy. Mam nadzieję, że emocji nie zabraknie. Kolejna, już czwarta gala Disco Polo zagości nad zalewem dokładnie ósmego sierpnia. Mam nadzieję, że miłośników nie zabraknie. Tym bardziej, że zespoły, które zaprezentują najpiękniejsze przeboje, wspaniałe perełki swej twórczości, zainspirują wszystkich, którzy tu przybędą do fantastycznej zabawy. A piętnastego sierpnia naprawdę wydarzenie niewiarygodne. To już tradycja wpisana na stałe w kalendarz imprez nowomiejskich. Ogólnopolski zlot D J-ów, czyli Clubbing Fashion. Serdecznie zapraszamy. D J-e z całej Polski zaprezentują ostrą jazdę i muzę najwyższych lotów. dwudziestego drugiego sierpnia to szczególna data tu nad Zalewem Nowomiejskim. Właśnie wtedy będziemy świadkami fantastycznego koncertu zespołu Horyzonty. Znanym i bardzo lubianym gościem muzycznym na naszych imprezach nowomiejskich będzie zespół Faktor. Jestem przekonany, że zespół Faktor również przyczyni się do wspaniałej, wakacyjnej, unikalnej, jedynej w swoim rodzaju, niepowtarzalnej zabawy. Ostatnia niedziela wakacji to dwudziestego dziewiątego sierpnia. Właśnie wtedy również D J Domas i D J Demon zakończą wakacyjne klimaty. Również na ostatnim wakacyjnym niedzielnym spotkaniu będzie losowanie szczególnych nagród. Kupony, które przez wszystkie niedziele wakacyjne wrzucamy do urny wakacyjnej, będą losowane podczas ostatniego spotkania. Główna nagroda wydarzenia wakacyjnego to laptop i wiele innych atrakcyjnych nagród. Mam nadzieję, że szczęście do wielu się uśmiechnie. Mam również nadzieję, że wakacje dwa tysiące dziesięć będą unikalne, jedyne w swoim rodzaju, szalonej, niepowtarzalnej zabawy. Jesteście po prostu wielcy.